Nasz świat, nasze uniwersum i dzisiaj w naszym świecie, naszym uniwersum Jerzy Haszczyński. Na początek przywitam, bardzo dziękuję za przyjęcie zaproszenia do rozmowy.
Dzień dobry.
Szef działu zagranica w Rzeczpospolitej, w dzienniku Rzeczpospolita i to już od dwutysięcznego roku, także, także bardzo długo. Ja też czasami pisuję do Rzeczpospolitej, także, także współpracujemy. Specjalny, kilka razy również, kilkadziesiąt razy specjalny wysłannik na tereny objęte konfliktem od Jugosławii przez Afganistan, Irak, Jemen, Libia, Strefa Gazy, Gruzja, Ukraina. O strefie Gazy dzisiaj porozmawiamy. Rozmawialiśmy tydzień temu w audycji też o strefie Gazy i o stosunku Izraela, stosunku ogólnie ludzi kultury, popkultury do Izraela, czy, czy stosunek do Izraela się zmienia na świecie. A ja bym chciał teraz porozmawiać trochę o tym, jaki w Polsce powinien być stosunek do Izraela. Pierwsze takie ogólne pytanie, panie Jerzy, czy, czy Izrael bezpowrotnie stracił w ostatnich latach wizerunek, na który pracował e, no, przez dekady?
No bezpowrotnie to trudno powiedzieć. Powołam się na izraelskiego ważnego człowieka, z którym kilka razy w życiu e, rozmawiałem, byłego szefa Mossadu, Efraima Halewiego, do którego może potem jeszcze wrócę, bo on też w tych sprawach wizerunku Izraela teraz odgrywa jakąś rolę. No jest bardzo starszy pan i on mi powiedział, że mówienie o tym, że coś jest bezpowrotne w polityce, to w ogóle nie ma żadnego uzasadnienia, że maksymalnie można mówić o dekadach, o jednej dekadzie, a ze względu na przyspieszenie tempa światowego to pewnie trzeba by to obniżyć do pięciu lat. A żeby odpowiedzieć jednoznacznie, to w najbliższej przyszłości zapewne jest to wizerunek zniszczony, a co będzie za ileś lat, nie wiemy. Wizerunek zniszczony państwa, które przedstawiało się jako superhumanitarne w konfliktach licznych, jako państwo demokratyczne w otoczeniu państw raczej niedemokratycznych, jako państwo moralne niezwykle. No i teraz chyba znaczna część społeczeństwa izraelskiego, bo nie mowa przecież tylko o radykalnych politykach, nie tylko o Benjaminie Netanyahu, jego ministrach szalonych. No, znaczna część Izraelczyków nie zauważa tego, co się dzieje w strefie Gazy, a co dostrzegają inni, czyli te takie symboliczne obrazy głodujących dzieci do niewielu Izraelczyków docierają. Są na ten temat raporty także instytucji.
Ale one nie docierają przez media, czy one nie docierają, bo po prostu jest element wyparcia, takiego społecznego, wielkiego wyparcia tego, co się dzieje?
No to krok po kroku. I to, i to, ale Właściwie wszystkie media, te takie ważniejsze, są mniej lub bardziej prorządowe. Są badania na ten temat kilku dziennikarzy zachodnich, zachodnioeuropejskich, którzy tam są korespondentami w Jerozolimie, siedziało i oglądało te najważniejsze programy informacyjne i teza jest taka, i to jest teza sprzed paru tygodni, teraz może to troszeczkę inaczej, nie wiem, w którą ze stron. Teza była taka, że właściwie był to przekaz wyłącznie wobec tego, co się dzieje, wobec operacji militarnej w strefie Gazy, wobec głodu. Było to przekaz w dziewięćdziesięciu czy więcej procentach rządowy. Trzeba pamiętać o tym, że do, Izra- do, do strefy Gazy Izrael nikogo nie wpuszcza z zewnątrz. W szczególności znaczy dziennikarze nie wpuszcza. Jacyś ludzie, którzy być może sami także wykonują pracę dziennikarską, dostali się tam jako przedstawiciele organizacji humanitarnych, jako lekarze i potem opisują to. Był taki francuski historyk, Philippe, a to już ładnych parę miesięcy temu i on to opisał i wtedy to wyglądało już tragicznie, jeżeli chodzi o rozdział pomocy humanitarnej. To on po raz pierwszy jako dosyć wiarygodny świadek opisał, że do tych, którzy ustawiają się po pomoc humanitarną, po te niewielkie ilości żywności, ktoś strzela i że to są ci, co strzelają, są finansowani i uzbrajani przez armię izraelską. Potem to już była dosyć powszechna wiedza, czy w ostatnim czasie jest to dosyć powszechna wiedza, bo ujawnił tę współpracę z jakimiś watażkami, czasami jakimiś skrajnymi islamistami, Beduinami. Ujawnił przeciwnik Benjamina Netanyahu, kiedyś jego sojusznik, szef dyplomacji w jego rządzie, Avigdor Lieberman. On to ujawnił po prostu, że tak jest i sprawa popłynęła w świat. Drugi element, czy jest wyparcie? No na pewno jest wyparcie. Jak się nie ma informacji, jak się samemu ma o sobie bardzo dobre mniemanie, no to oczywiście się widzi siebie w roli ofiary, a nie w roli przynajmniej tego, który należy do społeczności wysyłającej tam dokonujących zbrodni, bo to, że tam dochodzi do zbrodni wojennych, to chyba nikt nie ma wątpliwości.
No tak.
Można tylko mówić o ich skali, można się zastanawiać, czy używanie jakiegoś bardziej dramatycznego słowa, czyli ludobójstwo uzasadnione, w to to nie będę wchodził.
Mm.
Natomiast co do zbrodni, to wszyscy wiedzą.
No tak, ale bo, bo pan bywał przecież w strefie Gazy i oczywiście to, co zdarzyło się siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, no to był zamach terrorystyczny, jakiego wcześniej no nigdy nie było na ziemiach izraelskich w takim wymiarze.
No.
No. Natomiast no, no, no jednak obrazy są obrazami. No, widzimy dzieci umierające i Żydzi też widzą, czy mieszkańcy Izraela widzą te obrazy. I, i to jest chyba najbardziej szokujące też dla mnie. Ja zawsze byłem bardzo proizraelski. Ja nawet byłem skrajnie w niektórych kwestiach proizraelski. I to jest strasznie smutne dla mnie. Ja się trochę czuję jak amerykańska prawica, wie pan.
Nie, nie, nie chodzi mi o tą magę, tak, bo akurat ci ludzie, Tucker Carlson ostatnio wręcz antysemitów zaprasza do siebie do programu, ale czuję się jak, jak, jak zwolennik George'a W. Busha, neokonserwatysta, który jednak widzi Izrael i myśli sobie, kurczę, to może ja jednak no niesłusznie tak broniłem to państwo przez te wszystkie lata.
Problem polega na tym, że y, owszem, nikt tego nie podważa, chyba nikt, no w każdym razie nikt z polityków zachodnich, teraz też bardzo krytykowany przez Izrael, nie podważa, że, że Izrael musiał ostro odpowiedzieć na ten gigantyczny zamach terrorystyczny z siódmego października dwudziestego trzeciego. I zresztą do dzisiaj zazwyczaj różne oświadczenia ważnych polityków zachodnich zaczynają się od tego, że Hamas rozpoczął to wszystko, Hamas jest winny i Hamas się musi poddać i, i Hamas nie ma, dla Hamasu nie ma miejsca w przyszłej strefie Gazy, czyli ma być zlikwidowany. No i potem się dopiero pojawiają te zarzuty, że, że Izrael już dawno przekroczył granice dopuszczalnej obrony. Tutaj może takim wyjątkowym momentem to w lipcu było, był, była, było oświadczenie kanclerza Niemiec Friedricha Merza, że on już od kilku tygodni nie podoba mu się, użył takiego słowa, że mu się nie podoba to, co armia izraelska robi w strefie Gazy. Czyli tak mu się mniej więcej od czerwca nie podoba, kiedy pewnie już oznaki tego głodu w strefie Gazy były widoczne. Dlaczego ważna jest wypowiedź kanclerza Niemiec? No bo dla Niemiec z powodów historycznych Izrael jest krajem specjalnej troski i od czasów Angeli Merkel i wystąpienia przed Knesetem jest uważany za bezpieczeństwo Izraela, jest uważany za niemiecką rację stanu. Czyli skoro nawet tego typu polityk, kanclerz Niemiec, już nie mógł znieść widoku tych głodujących dzieci i ludzi bijących się o garstkę ryżu, do których ktoś jeszcze strzela, no to to jest jakby dowód na to, że, że z zewnątrz wygląda to na coś absolutnie niedopuszczalnego. Z tym, że Izraelczycy, myślę, że wielu z nich w ogóle nie wie o tym, tak, o skali tego. Ja rozmawiałem na przykład, nie mogę ujawnić nazwiska, no ale bardzo światły człowiek, starszy pan, były dyplomata. No i on mnie tak przekonuje, no ale dlaczego ten wizerunek? Ja rozumiem, że jest zły, no bo ci najgorsi, ci rasistowscy ministrowie wygadują różne głupoty, takie określenia użył, tłumacząc na polski. No ale że my tam dostarczamy tę żywność. Ja widziałem taki film, że to dużo tej żywności było, nikt się po to nie ustawia i to my zapłaciliśmy za tę żywność.
Także i, i jeszcze <laughs> powiedział coś zabawnego, ja mówię, wie pan, ale przecież nawet w Izraelu część, niewielka część mediów, tak jak na przykład bardzo lewicowy, a w szczególności bardzo antyrządowy dziennik Haaretz opisuje to na tyle, na ile można. To jest gazeta niszowa oczywiście w tej chwili, no ale Haaretz pisze, że kiedyś Izraelczycy będą musieli się bić w piersi, kiedyś otrzeźwieją, teraz są w takim trybie zemsty, ale przecież to niemożliwe, żeby cały czas w nim, w nim trwali. A on mówi, a wie pan, ja to codziennie zaczynam od Haaretza, to jest moja ulubiona gazeta, ale mimo to, jak wszystko, co mówi, wskazuje na to, że to nawet na niego te teksty, komentarze Haaretza nie działają.
Radosław Sikorski kilka tygodni temu, kilkanaście dni temu napisał tweeta na portalu X, tak, że dzieci w strefie Gazy nie wiedzą, czym jest Hamas, a sytuacja, gdy umierają one z głodu, jest nie do przyjęcia. Na co odpowiedział mu ambasador Stanów Zjednoczonych w Polsce, Thomas Rose, który zresztą no, podkreśla swoje przywiązanie bardzo mocne do Izraela i jest jednym z tych polityków amerykańskich czy osób w Stanach Zjednoczonych, które są blisko dosyć tego, tej, nie chcę używać słowa lobby izraelskie, bo to zaraz źle, zaraz ktoś mnie oskarży o antysemityzm, no ale przy, do tego lobby, tak, które jest bardzo mocne jednak w Stanach Zjednoczonych. No i on tak trochę dał po rękach ministrowi spraw zagranicznych Polski. Donald Tusk też się tutaj odezwał i też jakby wsparł Sikorskiego. Czy Polska będzie miała problem ze Stanami Zjednoczonymi przez to, że Thomas Rose, przez to, że jednak ekipa trumpowska, która jest bardzo proizraelska, odrzucając skrajny, skrajne skrzydło MAGA Tuckera Carlsona, czy Polska będzie miała jednak problem przez, przez to, co dzieje się w strefie Gazy w relacjach z Amerykanami?
Może mieć. To dużo zależy od tego, czy będziemy traktowali my, rząd, prezydent, publicyści, opinia publiczna, czy będziemy traktowali ambasadora Thomasa Rose'a jako gubernatora, namiestnika, czy będziemy go traktowali jak po prostu zwykłego wysłannika Departamentu Stanu w randze ambasadora. No dodatek niedoświadczonego, nie mającego żadnego pojęcia o dyplomacji, co wyszło podczas przesłuchania w Senacie, że on w ogóle nie wie, na czym to wszystko polega, nie bardzo rozumie, że on w ogóle nie powinien się wypowiadać publicznie, choćby przez media społecznościowe na temat kraju, do którego dopiero ma przyjechać.
Hmm.
Przecież on jeszcze nie przyjechał, a już wywołuje konflikty.
Tak, tak, tak.
Także jeżeli y, będzie korzystał z takiego statusu gubernatora, no to może być bardzo niedobrze. Pytanie, na ile możemy sobie pozwolić na normalne podejście do niego, do każdego dyplomaty. To znaczy, jeżeli wygłasza niedopuszczalne tezy, to się to wyraźnie podkreśla, może nawet czasami wzywa go na dywanik do M S Z-u. No to byłoby rzeczywiście duże osiągnięcie wezwać ambasadora Stanów Zjednoczonych na dywanik.
Bo, bo to się chyba nigdy nie zdarzyło. Znaczy Witold Jurasz w swoim tekście, który też no, kilkanaście tygodni temu był gościem tutaj audycji Nasz Świat, Nasze Uniwersum, ale on przypomniał postać ambasadora Lee von Steina, który no, dosyć szybko Polskę opuścił i też to było zarządów zresztą, kiedy Radosław Sikorski był ministrem spraw zagranicznych i też tam się rozbijało trochę o stosunki polsko-żydowskie. Więc może no, należy potraktować tak jak Jurasz choćby apeluje, żeby ambasador Rose po, przyje- po przyjeździe do Polski spotkał się z takim dosyć chłodnym przyjęciem i może nie musi być witany przez najważniejsze osoby w Polsce.
Tak, znaczy normalnym przyjęciem, nie, żadnego wyróżnienia, no bo gubernator czy namiestnik to jest ważniejszy od wszystkich innych ambasadorów i jak dzwoni do jakiegoś ważnego polityka, to ten polityk rzuca wszystkie inne prace i mówi: tak, słucham, panie ambasadorze. No były takie przypadki niestety w naszej historii. By, były tutaj postacie Departamentu Stanu, także za poprzedniej kadencji Trumpa, jak pani Mosbacher, no to cieszyła się rzeczywiście statusem ponad ambasadora, z tym, że ona po pierwsze była doświadczona, może nie dyplomatycznie, ale w ogóle doświadczona, miała jakieś przełożenie na Waszyngton i miała jakieś osiągnięcia, coś z tego wynikało, więc jakby inny kaliber samej osoby. Po drugie, sytuacja jest niestety dla nas gorsza, bo gdyby ten konflikt polsko-amerykański z powodu Izraela ewoluował, to przy, nazwijmy to delikatnie, temperamencie Trumpa może się nagle okazać, że od tego jest uzależniona obecność całości bądź też części kontyngentu wojsk amerykańskich w Polsce. No to wtedy bylibyśmy w bardzo, bardzo trudnej sytuacji. Mam nadzieję, że do czegoś takiego nie dojdzie. Może ten ambasador, który jeszcze nie jest ambasadorem dosłownie, bo nie ma go w Warszawie,
Mm.
przemyślał sobie. To zresztą trochę widać, bo on tam potem tonował na tym X-ie swoje wypowiedzi, tam wychwalał Polskę za waleczność. Tak widać było, że próbował od drugiej strony pokazać, że kocha nas.
Mm.
Nie tylko Izrael.
Mm. No ale ja się też zastanawiam, jak to się odbije na relacjach, znaczy w ogóle jak to się odbije na naszej wewnętrznej polityce, no bo Karol Nawrocki, nowy prezydent Polski z całym obozem pisowskim, on jednak no, postawił wszystko na Donalda Trumpa i dosyć mocno ten sojusz pewnie będzie uwypuklany w kancelarii Nawrockiego. Natomiast no, trochę inaczej pewnie to będzie wyglądało, choć też pewnie ten sojusz z Amerykanami <laughs> będzie ważny oczywiście dla ekipy Donalda Tuska, czy może Radosława Sikorskiego jako przyszłego premiera. Ja też tak przewiduję, że może tak się zdarzyć.
Ale jak bardzo pana zdaniem ten konf-, ten, te relacje właśnie z ambasadorem, czy w ogóle z, z Amerykanami w kontekście Izraela może wpłynąć też na tą wojnę partyjną w Polsce między Pałacem Prezydenckim a kancelarią premiera?
No to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że ja nie wiem, czy Nawrocki może pójść na wielkie starcie z obozem rządowym właśnie w kwestii strefy Gazy i Izraela.
Szczególnie, że elektorat pisowski nie, nie jest przecież aż tak bardzo proizraelski.
Oczywiście to, no myślę, że, że część przynajmniej nie jest, a przede wszystkim ten potencjalny sojusznik, nad którego przyciągnięciem do PiSu ma ponoć pracować Nawrocki, czyli Konfederacja. No nie wydaje mi się specjalnie e, proizraelska, chociaż przy okazji należy postawić pytanie, na ile antymuzułmańskość wpływa jeszcze na, na stanowisko wobec Izraela. To wszystko są dosyć wielowarstwowe <laughs> sprawy, więc jednoznacznie nie umiem na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast jeżeli konflikt w odniesieniu między Nawrockim, między pałacami dotyczący Stanów Zjednoczonych miałby obejmować także sprawy Izraela i tej wielkiej wojny i, i tego, jak należy nazwać to, co tam się dzieje, no to byłoby bardzo poważnym błędem. Mam nadzieję, że obie strony tak daleko nie pójdą, że potraktują to jako to terytorium, które powinno być wspólne. Podciągnąć to pod sprawy bezpieczeństwa.
Wierzy, wierzy pan, wierzy pan, że, że to jest jeszcze możliwe?
To też polega na...
Bo ja mam takie wrażenie, no pan jest specjalistą od polityki zagranicznej, zajmuje pan się tą polityką zagraniczną, ale ja mam takie wrażenie, że już nawet polityka zagraniczna została jednak na ołtarzu wojny partyjnej w Polsce, w Stanach Zjednoczonych zresztą też położona i, i to jest chyba coś, co jest najbardziej przerażające w dzisiejszych demokracjach zachodnich.
Tak, tylko że w tej polityce zagranicznej są różne elementy. Jednym z nich, no, długofalowo najważniejszym, to jest polityka bezpieczeństwa i stosunku do Rosji, kolonializmu, podbojów, zmiany granic. Wydaje mi się, że to nie, w tej dyscyplinie nie wszystko jeszcze jest stracone. To znaczy, jeżeli chodzi o podejście do wojny na wschodzie, to sprzeciw wobec Rosji, oskarżanie o słuszne, o imperializm, o wszelkie zbrodnicze intencje i czyny jest jeszcze punktem wspólnym. Inną sprawą jest podejście do uchodźców ukraińskich, tego, jak powinny wyglądać stosunki z Ukrainą, czy należy jej pomagać na drodze do Unii Europejskiej, do NATO, czy też nie. To to już jest jakby inna sprawa. Natomiast ten rdzeń Czyli podejście do Rosji jako zagrożenia i że to zagrożenie może dotyczyć także nas, chyba jest jeszcze częścią wspólną. A dlaczego o tym mówię w kontekście Izraela? No bo Izrael, jakby to brutalnie brzmiało, stosuje podobną politykę imperialną, kolonialną, okupuje, chce zmieniać granice, chce dokonywać transferów ludności, to delikatna nazwa na czystki etniczne. Także pod tym względem jest w, jednej, w jednym koszyku z Rosją, chociaż bardzo nie chce, bo przedstawia się jako państwo tego obozu dobra, tego obozu, który walczy z imperialną Rosją podbijającą Ukrainę.
Nasz świat, nasze uniwersum. Jerzy Haszczyński, szef działu Zagranica Rzeczpospolitej jest Państwa i moim gościem. Rozmawiamy o Izraelu, Strefie Gazy, Palestynie, ale też o Stanach Zjednoczonych, o stosunku Polski do Izraela, czy on się będzie zmieniał, jakie, jakie wyzwania też przed polskim rządem tutaj nam się szykują. No Donald Trump chyba bardzo chce tego pokojowego Nobla. My już zaznaczę, że rozmawiamy jeszcze przed spotkaniem Trumpa z Putinem na Alasce, więc emisja będzie po spotkaniu, więc nie będziemy dotykać tego tematu. No natomiast jest podpisany, jak to niektórzy mówią, historyczny pokój między Armenią i Azerbejdżanem. I tak się zastanawiam, czy Trump jednak nie będzie dążył, czy nie będzie bardziej naciskał Izraela na ten pokój, żeby tak w takie kombo w ogóle, żeby, tak jak Trump pewnie sobie wyobraża, będzie takie kombo i w ogóle gdzieś tam w tej Szwecji uznają, że Trump to tylko jest gołąbkiem pokoju i tego Nobla mu w końcu dadzą. Czy myśli pan, że to też może mieć wpływ na to, że ten konflikt izraelsko-palestyński przynajmniej będzie tak wizualnie czy narracyjnie wygaszany przez Amerykanów?
No oni próbowali. Nawet Trump odważył się raz czy dwa twierdzić, że i on dostrzegł te głodujące dzieci w strefie Gazy i że go to bardzo niepokoi. Wiele wskazuje na to, że, że taki jest plan amerykański, żeby zakończyć ten konflikt, ale obie walczące strony są, nie chcą się podporządkować. To, że Hamas z terrorystami, to wiadomo, różnie bywa. Natomiast to, że Izrael się nie chce podporządkować, a w szczególności nie chce się podporządkować premier Benjamin Netanyahu, to chyba jest jakiś problem dla, dla, dla Trumpa i jest kolejnym prezydentem amerykańskim, który sobie uświadamia, że mimo tej wielkiej pomocy dla Izraela i wojskowej, i każdej innej, Izrael się nie zawsze odwdzięcza.
Mm.
I, te, i teraz to wyraźnie widzimy. Jak to ma wpływ na Nobla? Znaczy, moim zdaniem Komitet Noblowski raczej jest antytrumpowy, tak bym to powiedział. I naprawdę musiałoby być niepodważalnych masa dowodów, że jest największym działaczem pokojowym w historii całej Trump, żeby tego Nobla dostał. Już kilka konfliktów rzeczywiście załagodził, czy chwilowo powstrzymał. I to ten Azerbejdżan, Armenia to może nie jest najlepszy przykład, bo ten konflikt już wcześniej był załagodzony. No zawsze mógł na nowo wybuchnąć i na razie jeszcze się yy, dopiero coś tam się dzieje, a ostateczne rozwiązania poznamy później. No, ale była jeszcze yy, Kambodża z Tajlandią, był to może nawet najważniejsze Pakistan z Indiami, wszędzie interweniował Trump, ale wszystko to były konflikty jednak łatwiejsze do rozwiązania, nie, nie na takim e, poziomie, nie tak długotrwające, nie, nie tak trudne do rozwiązania jak, jak konflikt między Izraelem a Palestyńczykami ciągnący się od, od wielu, wielu lat. Nie wiem, czy mu się to uda przed spotkaniem decydującym od, o tym, kto dostanie tego Nobla w tym roku. To chyba w październiku zapadła ta decyzja.
Mm.
Może tego czasu być mało, ale z drugiej strony, gdyby Trump nie był Trumpem, to pewnie to, co już zrobił w tym roku na, na polu pokoju, w innych sprawach, czy łagodzenia konfliktów, to pewnie już by mógł dostać tego Nobla.
No Barack, Ob- Barack Obama dostał, zanim cokolwiek zrobił <laughs> Nobla, więc, więc tak.
Tak, za deklaracje, które do dzisiaj są nie, niespełnione. Także ja nie wiem, czy to, to mu się uda. I zresztą pytania ze strefą Gazy są daleko wyrastające poza to, czy tam przestanie lać się na bieżąco krew, czy skończy się operacja wojskowa i czy, czy wyjdą, zostaną uwolnieni ci ostatni izraelscy zakładnicy. No pytanie jest o to, czy jaką wizję ma Izrael dla tych pięciu milionów Palestyńczyków i w strefie Gazy na zachodnim brzegu Jordanu, pod których jakąś kontrolą, pod którego kontrolą oni pozostają, czy w ogóle jest jakiekolwiek dla nich miejsce przewidziane, czy oni mają być wszyscy wyrzuceni ze strefy Gazy, a możliwie też część przynajmniej z zachodniego brzegu. Różne sondaże, bo pytał mnie pan o nastroje społeczne, są wręcz przerażające sondaże robiące, no bo w Izraelu, że osiemdziesiąt parę procent Żydów izraelskich chciałoby wysiedlenia czy transferu Palestyńczyków z Gazy, no to, to co de facto byłoby czystkami etnicznymi, bo oni nie, wbrew temu, co mówi Izrael, nie podejmowaliby dobrowolnej decyzji, bo jak ktoś dwadzieścia razy zmieniał namiot, już nic nie ma i tam ktoś powie przyjmę cię, no to raczej wyjedzie, ale trudno to nazwać dobrowolną, dobrowolną emigracją.
Mm. No tak, ale co na to też inne państwa arabskie?
Także to
Bo to też często no, ktoś może pomyśleć, kto aż tak no, nie zna dobrze tego konfliktu na Bliskim Wschodzie, może powiedzieć, no dobra, no ale dlaczego Jordania, dlaczego Egipt, dlaczego oni nie pomagam, nie pomogą Palestyńczykom? No bo kraje arabskie też mają swoją politykę, prawda, w tym, w tym konkretnym czasie.
Ale to jest takie myślenie, dlaczego ktoś ma pomagać, dlatego że trwa gdzie indziej wojna. No, i to mówimy o innej pomocy niż wobec Ukraińców w Europie, bo to są uchodźcy z założeniem, oni kiedyś wrócą. To są część, znaczna część terytorium Ukrainy nie jest miejscem bezpośrednich starć. To tutaj jest mowa o tym, że ci ludzie, ci Palestyńczycy z Gazy musieliby zniknąć na zawsze. To byłaby trwała zmiana etniczna jakiegoś terytorium. Po drugie, w szczególności Egipt i Jordania jako państwa leżące najbliżej, no nie mogą sobie pozwolić na to, żeby nagle wtargnęły tam dwa miliony ludzi, ze względu na bezpieczeństwo wewnętrzne. A potem co dalej z nimi ma być? No skoro Izrael ich już nie chce, no to wiadomo, że oni z tego Egiptu albo musieliby tam zostać, albo pójść gdzieś dalej, co zresztą niektórzy politycy izraelscy już od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od końca tego roku sugerują, że, że skoro jesteście tacy dobrzy dla tych Palestyńczyków, to weźcie ich. Po dwadzieścia tysięcy na każde takie humanitarne państwo.
Mm.
I to gdzieś tam ciągle się pojawia. Także możemy różne rzeczy zrzucać na, na Arabów, ale dlaczego oni mają ponosić konsekwencje finansowe? Bo przecież mowa jest też o tym, że to oni mają tu zapłacić za odbudowę i, i jeszcze mają uczestniczyć w tym procederze czystek etnicznych albo jako pośrednicy, żeby gdzieś dalej ich wypchnąć, albo jako ci, którzy przyjmą ich i spowodują zamieszanie we własnych społecznościach. No to bardzo trudna sprawa.
Ale wie pan co, bo to jest dosyć przerażające to, co pan mówi o tych sondażach o osiemdziesięciu procentach, bo to już nie jest tylko kwestia tego, że rządzi Netanyahu z, z jakimś radykalnym skrzydłem prawicowym, rasistowskim, który ma u siebie, ehm, tylko większość no, Izraelczyków, większość mieszkańców Izraela i pewnie tych, którzy też popierali lewicowe partie, czy centrolewicowe partie, czy partie, które chciały się wcześniej jakoś dogadać, żeby w, w, w poprzednich dekadach, tak, no, że ci wszyscy Żydzi mówią, czy Izraelczycy mówią, nie, my już nie chcemy się dogadać. My już po prostu się nie chcemy dogadać z Hamasem i z Palestyną.
Tak, podałem wyniki badania skrajnego i podważanego przez trzech socjologów. Po pierwsze, dotyczy ono wyłącznie Żydów, obywateli Izraela, ale Żydów. Nie brały udziału w tym sondażu przedstawiciele innych narodowości, w szczególności Arabowie, obywatele Izraela. Niektórzy socjologowie twierdzą, że tam nie dano możliwości wyboru. Nie wiem, zmuszając ludzi do podania odpowiedzi radykalnej, ale i sami socjologowie z Uniwersytetu Telawiwskiego przyznają, że są inne badania na ten temat i one nie mówią o osiemdziesięciu dwóch procentach, ale na pewno powyżej połowy. W związku z tym i tak są przerażające, prawda? <laughs> Znacznie wyrastają poza elektorat tych skrajnie rasistowskich partii szantażujących Netanyahu, który nie chce oddać władzy.
Mm. Czyli co, Netanyahu odejdzie i pana zdaniem się nic nie zmieni, czy jednak jest możliwa jakakolwiek zmiana? No, pytam pana jako osobę, która zna Izrael, bywał tam i zna politykę też Izraela.
Mhm.
No, wie pan, w niszy jednak taki humanitarny opór jest. Nawet pojedynczy ważni politycy z przeszłości, jak były premier Ehud Olmert, mówią, że to, co robi armia izraelska, to są zbrodnie w strefie Gazy. Pisarz Dawid Grossman, może nawet sumienie narodu, użył już z bólem serca określenia ludobójstwo. Dwie duże organizacje zajmujące się prawami człowieka, oczywiście bardzo antyrządowe, też używają tego określenia. No gdzieś to się sączy. Nie wiem, jaka będzie refleksja, ale pan zapytał jednocześnie o przyszłość Netanyahu, bo to są dwie odrębne sprawy. Jak, czy nastąpi to przebudzenie moralne?
Hmm.
Zresztą nie mam zamiaru nikomu niczego narzucać. Każdy naród się broni przed występowaniem w roli sprawcy. No to przynajmniej część narodu. A są też tacy w tych narodach, którzy po prostu podkreślają winy własnego narodu. No to znamy to, prawda?
Hmm.
A co do Netanyahu, no on robi wszystko, żeby nie oddać władzy. Czy mu się to uda? Może mu się to udać. Jak jest w stanie robić wszystko, żeby się utrzymać, no to może mu się udać przy, przy przyszłych wyborach, może jeszcze coś zrobić takiego, że uzyska poparcie wystarczające do utrzymania się na stanowisku premiera. No ma świadomość tego, że walczy o swoje życie polityczne, o miejsce w historii i to, czy ostatnie lata spędzi w więzieniu, czy też na wolności, podejmując zresztą poważne decyzje.
No i my wtedy też, mam nadzieję, porozmawiamy na antenie Polskiego Radia Olsztyn. Panie Jerzy, bardzo panu dziękuję za udział w audycji.
Dziękuję.
Jerzy Haszczyński, szef działu zagranicznego, szef działu zagranica w Rzeczpospolitej był państwa i moim gościem. Ja zapraszam za tydzień na Świat, nasze uniwersum. Dzięki wielkie.
Dziękuję.